Kiedyś ktoś się spytał, ile mam tych butelek już. To przy święta wam pokażę. To są takie zwykłe. Są też takie wszystkie jakieś różne. To są kałamarze wszystkie. I oczywiście korki, które dopasowuję, bo tam z tyłu są kieliszki wszystkie, co znalazłem. <clears throat> Dobra, idziemy od dołu. Tu jak widać jest słoiki. Tam mam pokrywki, których mam, nie wiem, z osiemdziesiąt sto już. Tu są apteczne. Tu są też takie zieloniutkie, ładne. <clears throat> Tu takie apteczne typowo. Różne kształty, kolory, maści wszelkiej. Tu też są ładne słoiczki, pojemniczki. Następna ta to są słoiki. Też mam słoiki różnej. Oczywiście różne te pokrywki z weków i różne słoiczki. U góry mam takie współczesne bardziej. Coca-Colę, Pepsi-Colę, mleko. Jak już jadę u góry, to pokażę następną. To jest następna. Same śmietany, kefiry. Tu jest taka dziwna butla. Nie wiem, co to jest za jakieś cudo litrowe chyba. Tu mam musztardówki. Tu są te takie fajnego starego szkła z pokrywkami. Tu są tradycyjne. Takie, takie, takie. Te wszyscy pewno znają. Te są trochę starsze. Tu są butle takie na krachle. Trucizny z podziałkami. Tu są fajne butle. Może to pokażę. Tu piszę jakieś tam Fajna ta. czterdziesty pierwszy. Tu mam taką samą ubitą. Jest na ściał coś, żeby mi Artur coś zrobił. Nie wiem, to jest trzydzieści siedem. Nie wiem, czy to rok. Nie mam pojęcia. No i tu też takie wszystkie różne czary. Przechodzimy piętro niżej. Też są takie butelki fajne. Tam ostatnio znalazłem, nie wiem, czy to współczesne, czy nie, ale ma super kolorek. Mi się spodobała, więc se wziąłem. Aj, tutaj są tam takie długie, długie. Tu mam weki różnej wielkości, jak widać, jedne większe, jedne mniejsze. I tu mam takie miejscowe, że tak powiem, bo tu na tym jest. Obrócę to. O, poch, poch Gliwic. Od spodu też tak pisze. Poch Gliwice. Ta jest starsza. A te mają chyba fuch, jak się nie mylę. Nie, też puch. Ale fuch też mam. Ale nie wiem na czym. A już wiem na czym. Na tym. Gliwice i pisze fuch. Tu jeszcze mam zestaw zniczy. Te niebieskie takie fajne szkło, też ciekawe, już się zbierają. Trzy różne kształty już są. Aha, jeszcze chciałem kolorek pokazać jednej, zajebisty jest. Patrzcie ten kolorek. Piękny kolorek. Rzadko taki, żem spotkał. Mało butli. Ta jeszcze jest. Ta też jest taka zielona, że tak powiem, ale tak inna trochę. Dobra, to tyle. <clears throat> To tyle z mojej tej. Oczywiście, jak widzicie, nowy regał muszę kupić, żeby to jakoś ułożyć, bo mam pościskane, widzicie, tu wszystko tak. I to tyle. Dzięki za oglądanie, za wszystkie subskrypcje. I do następnego. I wesołych świąt, kochani. Cześć.